Program Word pozwala również na tworzenie w tabelach formuł obliczeniowych. Nie są to aż tak rozbudowane formuły, które można tworzyć w Excelu, ale proste obliczenia również w tabelach w Wordzie można wykonywać. Dlatego wstawimy sobie prostą tabelę złożoną z czterech kolumn i siedmiu wierszy, w której zobaczymy, jak tworzyć formuły obliczeniowe. W tym celu wstawmy tabelę, czyli zakładka wstawianie, tabela i na przykład tabelę cztery na siedem. cztery kolumny, siedem wierszy. Wstawi się zwykła tabela. Wpiszemy nagłówki, na przykład wartość jeden, wartość dwa i wartość trzy. Obok wpiszemy na przykład kwartał jeden, kwartał dwa, trzy i cztery, a tu będziemy chcieli policzyć sumę i średnią. Wpiszemy jakieś wartości przykładowe, dowolne. Zaraz będziemy chcieli je właśnie podsumować i policzyć na podstawie nich średnią. Od razu możemy tą tabelę przeformatować, czyli zaznaczmy sobie ją. W narzędziach tabel w projektowaniu możemy narzucić gotowy styl tabeli na przykład. W układzie w narzędziach tabel wysokość wierszy można trochę zwiększyć. Wyrównamy wszystko do środka. Te liczby na przykład możemy zaznaczyć do środka. I właśnie, jak tu mamy sumę, będziemy chcieli tutaj, w tym miejscu, sumować wartości, które są wyżej. Będąc w tej komórce, jeżeli chcemy stworzyć formułę obliczeniową w tabeli w programie Word, na karcie Układ w narzędziach tabel musimy po prawej stronie wybrać formuła. Otworzy się okienko ze wstawianiem formuły. Program Word automatycznie wywołał sobie funkcję sum, czyli sumę, i w środku nawiasów wywołał, wpisał słowo above, czyli powyżej. Formuły w programie Word tworzy się w bardzo podobny sposób jak formuły w programie Excel.
W naszym przypadku ja usunę to, co tutaj program Word automatycznie sobie wstawił. Wszystkie formuły w Wordzie, tak samo jak w Excelu, zaczynają się od znaku równa się. Zatem wpiszę równa się. Funkcje, z których możemy korzystać w programie Word, są dużo bardziej ograniczone niż w programie Excel. Niżej mamy listę wklej funkcji i tu jest lista wszystkich funkcji, z których możemy korzystać. Widać, że mamy proste funkcje typu właśnie jakaś średnia, average, licznik, czyli count, powinna być jakaś suma, wartość maksymalna, minimalna, funkcja if, or, and, not, czyli kilka takich podstawowych funkcji mamy. Wywołam funkcję sum, czyli suma, i w środku nawiasów trzeba wpisać komórki, które chcemy sumować, argumenty. Każda funkcja ma taką budowę, że jest nazwa, czyli sum, potem nawias otwierający tą funkcję. W środku są właśnie argumenty, które chcemy, na podstawie których chcemy tą funkcję liczyć i na końcu musi być nawias zamykający. W programie Excel byśmy w środku tej funkcji po prostu zaznaczyli komórki, które chcemy sumować. No tu w programie Word zaznaczyć tych komórek, tak jak widać, nie możemy. Więc co tu wpisać? No, w tym miejscu chcemy zsumować to, co jest wyżej. Zatem możemy skorzystać z takiego słowa kluczowego above, czyli to, co właśnie wyżej. Wpiszę tutaj above. Program Word powinien to zrozumieć. Ewentualnie na przykład moglibyśmy gdzieś tutaj liczyć sumę z tego, co jest po lewej stronie, to wtedy można było zamiast above wpisać na przykład left. Niżej jest format liczby. Format liczby, według którego ma się wyświetlać nasza suma. Widać, że mamy kilka standardowych formatów. Te krzyżyki i zera mogą za wiele nie mówić, ale te formaty tworzy się identycznie jak w programie Excel. Tutaj trzeba tylko pamiętać o tym, że krzyżyk, podobnie jak zero, zastępuje cyfrę, która jest aktualnie w komórce, z tym, że krzyżyk różni się tym od zera, że krzyżyk pomija miejsca nieznaczące. Miejsca nieznaczące to są zera. Jeżeli na przykład mamy cyfrę pięć i cyfrę zero zero pięć, to zera po lewej stronie od piątki nic nie znaczą. Krzyżyk te zera pomija. Natomiast zero nie pomija miejsc nieznaczących. Cyfra na przykład pięć i pięć przecinek zero zero to jest ta sama cyfra. Jednak gdybym wpisał w formacie krzyżyk, przecinek, krzyżyk, krzyżyk, a w komórce miałbym pięć, to z racji tego, że krzyżyk pomija miejsca nieznaczące, to w wyniku dostałbym pięć przecinek. I nic po przecinku, bo zera po przecinku nic nie znaczą, a krzyżyk te miejsca pomija. Zero natomiast tych miejsc nie pominęłoby. Jakbym wpisał na przykład zero przecinek zero zero, a w komórce byłoby pięć, to ta piątka wyświetliłaby się jako pięć przecinek zero zero. Tutaj kilka tych formatów jest widocznych.
W tych formatach należy pamiętać jeszcze o tym, że zwykła spacja, na przykład taka jak ta użyta w tym pierwszym formacie, jest separatorem tysięcy. To znaczy użycie takiego formatu spowoduje, że liczba wyświetli nam się z separatorem tysięcy. To znaczy na przykład pięć mały odstęp trzysta osiemdziesiąt pięć. Widać, że na końcu jest zero, dlatego że ten pierwszy krzyżyk odpowiada za tysiące, spacja jest separatorem tysięcy, potem drugi krzyżyk odpowiada za setki, drugi za dziesiątki i potem to trzecie miejsce, czyli zero, odpowiada za jedności. Tu na końcu jest wpisane zero po to, aby zero wpisane na przykład w komórkę, zwykłe zero, po prostu wartość zero, była wyświetlona jako po prostu zero, bo zero zera nie pomija. Krzyżyk, jakby tu na końcu był zamiast zera, pominąłby samo zero w komórce. I tu widać kilka standardowych formatów z separatorem właśnie tysięcy, z dwoma miejscami po przecinku, ze złotówkami. Tutaj widać, że średnikiem są rozdzielone dwa formaty. To jest po lewej stronie od średnika. W ten sposób zadziała format, działa do liczb dodatnich, po średniku jest format liczb ujemnych, ujemne w nawiasie na przykład. Format procentowy, format z dwoma miejscami po przecinku zawsze i procentowy z dwoma miejscami po przecinku. W naszym przypadku może zostać na przykład format z separatorem tysięcy. Jak kliknę OK, to widać, że program Word sumował te cztery komórki. Jeżeli na przykład zmieniłbym wartość w tej pierwszej komórce, na przykład wpiszę osiemset, tak aby suma tych czterech komórek przekroczyła tysiąc, teraz widać, że ta formuła się nie zaktualizowała. Dlatego, że tu nie jest tak jak w Excelu, że zmiana komórek powoduje zmianę też formuły, która na tych komórkach działa. Tutaj musimy to pole ręcznie zaktualizować, żeby to się odświeżyło. Można kliknąć prawym przyciskiem myszy na komórce, która ma być aktualizowana i wybrać aktualizuj pole. Wtedy widać, że ta suma tutaj automatycznie się zmieniła i automatycznie też powstał, zadziałał ten separator tysięcy. Jest przerwa między tysiącem a sto siedemdziesiąt. Możemy się ustawić obok, jak tutaj byśmy chcieli zbudować tą formułę, czyli sumować te komórki podobnie. Formuła na karcie układ i mamy znów funkcję sum above. No w tym przypadku też chcemy sumować to, co jest powyżej, jednak co w przypadku, jakbyśmy chcieli sumować te konkretne cztery liczby, a nie to, co jest powyżej. Wówczas zamiast tego above można wpisać adresy komórek. To znaczy w programie Excel normalnie mielibyśmy na górze nagłówki, że to jest kolumna A, B, C, D plus wiersz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. No w Wordzie tego nie ma, ale te nagłówki wierszy i kolumn trzeba sobie po prostu wyobrazić. Tutaj te formuły również działają na komórkach, to znaczy Jeżeli to jest kolumna A, B, C, to to jest wiersz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Zatem chcę zsumować komórki od komórki C dwa do komórki C trzy, cztery, pięć, do komórki C pięć. Zatem wewnątrz tej funkcji sum w nawiasach mogę wpisać od C dwa dwukropek do C pięć. Format mogę wybrać również taki sam, czyli z separatorem tysięcy. Jak kliknę OK, to takie coś też jak najbardziej zadziała. Widać, że zsumował komórki od C dwa do C pięć. Tutaj oczywiście minus jest ten, że nie da się tych funkcji, tych formuł przeciągać, tak jak w Excelu. Niestety te wszystkie formuły trzeba wpisywać no, ręcznie, ewentualnie można skorzystać z kopiowania tych formuł, ale wtedy trzeba zmieniać zakresy w środku. Tu podliczę jeszcze raz tą sumę z tego, co jest powyżej, plus właśnie format liczby z separatorem tysięcy. Niżej jest średnia. Ze średnią oczywiście jest bardzo podobnie, tylko będzie trzeba użyć funkcji, która liczy średnią, czyli funkcję o nazwie average. Można się ustawić w tej komórce i jeszcze raz po prawej stronie wejść w formułę. Formuła znów tu automatycznie pojawia się sum, to sobie usuniemy, a skorzystamy z funkcji, czyli można wybrać wklej funkcję, z funkcji average, czyli średnia. Funkcja średnia działa tak samo jak funkcja suma. W środku trzeba podać komórki, które mają być sumowane. No w tym przypadku nie można użyć above, dlatego że above, czyli wziąłby też sumę, czyli do średniej wliczyłby sumę. W naszym przypadku mają być to komórki od C dwa, od B dwa, bo jesteśmy w drugiej kolumnie, dwukropek do B pięć. Czyli dwa, trzy, cztery, pięć, weźmy te cztery komórki. Format liczby możemy wybrać na przykład z dwoma miejscami po przecinku, z separatorem tysięcy. Tu widać, że po przecinku są wpisane dwa zera. No one są po to, że wówczas, gdy średnia z tych liczb będzie liczbą całkowitą, to wtedy po przecinku wyświetlą się dwa zera. Jeżeli to nie będzie liczba całkowita, to oczywiście te miejsca po przecinku się normalnie wyświetlą. Klikam OK. Widać, mamy średnią. Obok musimy zrobić to samo, czyli znów w narzędziach tabel w układzie formuła możemy wywołać funkcję znów average, a w środku wpisać komórki od C dwa dwukropek do C pięć plus format liczby zmienimy na z separatorem tysięcy z dwoma miejscami po przecinku. Klikam OK, liczy się średnia i obok jeszcze raz wywołamy tą funkcję średnia i policzymy Tym razem od komórek D dwa do D pięć z formatem z dwoma miejscami po przecinku. Klikamy OK. No widać, że jest to policzone, jednak tworzenie tych formuł no w programie Word jest dużo bardziej uciążliwe niż w programie Excel. W programie Excel dałoby to się zrobić dużo szybciej, stworzyć taką tabelę, dużo szybciej dałoby się stworzyć te obliczenia, zwłaszcza że można przeciągać. W kolejnym nagraniu zobaczymy, że w programie Word nie ma problemu z tym, aby w dokumencie osadzić sobie fragment Excela, czyli stworzyć tabelę w programie Word, ale korzystając z narzędzi Excelowych.